W poniedziałek dwudziestego drugiego czerwca odbyło się oficjalne wręczenie nagrody głównej w tegorocznej edycji loterii Mieszkasz w Gminie Wasilków? Wygrywasz. Burmistrz Wasilkowa Adrian Łuckiewicz pogratulował zwycięzcy i przekazał mu kluczyki do Toyoty Aygo.
Gratuluję serdecznie głównej wygranej naszej loterii.
Dziękuję bardzo.
Mieszkasz w gminie Wasilków, wygrywasz. Jest, jest to samochód Toyota Aygo. A gratuluję podwójnie, ponieważ myślę, że, że szczęście jest u pana i, i małżonki niesamowite, ponieważ państwo na dzień przed losowaniem wzięli ślub, którego sam udzielałem. Szczęścia e, na pewno wam nie zabraknie. Myślę, że taki wspaniały prezent ślubny od gminy się przyda, także wszystkiego dobrego.
Dziękuję jeszcze raz.
Proszę bardzo, gadżety i kluczyki do auta.
Dziękuję bardzo.
Szczęśliwym posiadaczem auta został pan Ireneusz, mieszkaniec gminy Wasilków.
Pomysł był mój. Zobaczyłem reklamę i poczułem, że, mu, że muszę zagrać, że jest szansa wygrać. No, zaskoczenie bardzo duże. Nie wierzyłem z początku, ale, <laughs> no, ale udało się.
Najlepsze na świecie uczucie. Nie sam, oczywiście, że się nie spodziewaliśmy, ale było to niesamowite, nie wierzyliśmy w to przez chyba tydzień. Nie, do, nie docierało to do nas. Także pan burmistrz ma bardzo dobrą rękę. To było dosłownie dzień po ślubie, którego na dodatek udzielił nam pan burmistrz. Więc tym bardziej było to zaskakujące wszystko, więc i bardzo miłe. Wasilków jest gminą, która rozwija się na naszych oczach dosyć prężnie, z tego co widać, i jest tutaj bardzo fajnie, cicho i spokojnie. My jesteśmy mieszkańcami od dwóch lat i, i widzimy, jak zmiany następują bardzo szybko, więc polecamy gorąco.
Od dwudziestego szóstego lutego do trzydziestego pierwszego maja bieżącego roku mieszkańcy naszej gminy zgłaszali udział w loterii poprzez stronę internetową pit w wasilkowie kropka p l. Mogły to zrobić jedynie te osoby, które rozliczyły podatek P I T w drugim Urzędzie Skarbowym w Białymstoku i wskazały w deklaracji miejsce zamieszkania w gminie Wasilków.
W naszej loterii pitowej wziął udział aż dwa tysiące dwieście osób i jest to olbrzymia liczba, która świadczy o tym, że ponad dwadzieścia pięć procent naszych podatników wzięło w niej udział. Jest to druga nasza edycja, a w pierwszej edycji faktycznie liczba podatników wzrosła nam aż o tysiąc sto osób. Co do efektów drugiej loterii jeszcze czekamy na dane, które do nas spłyną z Urzędu Skarbowego. Mamy odzew ze strony mieszkańców, dużo osób bierze udział, ta liczba podatników e, wzrosła. No i mam takie poczucie, że no, kreujemy te nasze dochody, że dzięki temu będą większe i będziemy mogli zrobić więcej. P I T e, to są dwadzieścia dwa miliony złotych e, na ten rok e, szacujemy. I jest to najistotniejsza część naszych dochodów własnych, czyli tych dochodów, które możemy e, wydatkować w dowolny sposób, tak? I możemy je wydatkować na inwestycje, na inwestycje drogowe związane z oświetleniem, ze ścieżkami rowerowymi, ale także inwestycje o charakterze budynkowym, tak? Czyli możemy na przykład dzięki temu w przyszłości wybudować dom kultury, czy, czy być może dom opieki dziennej e, dla seniorów, e, czy też na przykład lepiej zadbać o zalew, który znajduje się w Wasilkowie.
Celem loterii było powiększenie dochodów gminy Wasilków. Udział procentowy w P I T to najważniejsza część dochodów gminy, dzięki którym może ona rozwijać się, realizować zadania i zaspokajać potrzeby mieszkańców. Ponad trzydzieści osiem procent naszego podatku dochodowego P I T trafia do budżetu gminy, w której mieszkamy, pod warunkiem, że w deklaracji wskażemy miejsce zamieszkania w tej gminie. To już druga edycja loterii Mieszkasz w Gminie Wasilków Wygrywasz. Zainteresowanie w tym roku było bardzo duże. Swój udział zgłosiło aż dwa tysiące dwieście mieszkańców. Można było w niej wygrać samochód, ale też voucher o wartości dziesięciu tysięcy na wakacje oraz jeden z dziesięciu smartfonów.
I dziękuję wszystkim tym, którzy rozliczyli przede wszystkim podatek P I T, wpisując gminę Wasilków jako miejsce zamieszkania w drugim urzędzie skarbowym w Białymstoku. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w naszej loterii. W loterii wzięło udział aż dwa tysiące dwieście osób, także bardzo dobry wynik.